To znowu ja, Adam Smith. Postanowiłem wam opowiadać dzisiaj o chronologii moich opowiadań. Przynajmniej tych dotyczących Stanów Zjednoczonych. Najpierw pewien wstęp. Cała historia dzieje się w alternatywnym świecie, gdzie COVID <laughs> miał poważniejsze konsekwencje niż nasze, ponieważ tam dochodzi do tego, że w okolicach kanału Sueskiego jest więcej piratów, do władzy w Ameryce dochodzą izolacjoniści, czyli ludzie, którzy chcą się odizolować swój kraj od świata, przez co pojawia się więcej ekstremistów i tak dalej. Bliski Wschód to jest po prostu burdel na kółkach. No i w Europie tworzy się koalicja antyamerykańska. No i Chiny stają się bardziej agresywne. No, jeszcze Ruscy zajmują Kazachstan, a później wyruszają na Ukrainę. No i w takiej sytuacji zaczynamy naszą opowiadanie. Główna linia opowiadań skupia się na jednym z szpiegów z tak zwanej 50, czyli specjalnych agentów CIA. On utknął w Polsce, w otoczonym przez wroga mieście i tam będzie walczył o przeżycie. W tym czasie inni z 50 będą operować po całym świecie. Dobra. Historia zaczyna się od Prelude to War, czyli wstępu do wojny. Tam opisane jest dojście do władzy izolacjonistów i tak dalej. No wiesz. I później jak dochodzi do tego, że później zmienia się sytuacja i Amerykanie wysyłają swoje wojska po całym świecie, żeby zakończyć trzecią wojnę światową. No to mamy historię Adama, głównego bohatera, Adama Smitha, stąd nazwę kanału. Później jest operacja Breaking Dragon's Teeth, gdzie śledzimy jednego z amerykańskich dowódców walczących broniących Tajwanu. Później jest Desert of Ruins, tajna misja, gdzie jeden ze szpiegów o kryptonimie Nevada rusza na plecy Chin, żeby zniszczyć autostrady, które dostarczają i gazociągi, które dostarczają w ogóle sprzęt Chińczykom. Da. Co dalej? A, tak. Maine Bolivia. Maine to nazwa jednego ze szpiegów, ponieważ 50 bierze swoje kryptonimy od nazw Stanów. Maine to jeden ze Stanów. On zostaje wysłany do Boliwii, żeby zniszczyć partyzantkę komunistyczną i szkolić Amerykanów. Proamerykańską bojówkę. Operacja Desert of Ruins, jak się pewnie dowiecie, nie wypala. W związku z tym powstaje operacja Diamond Intel, gdzie pan afrykański minister infrastruktury sprzedaje siebie i swoje dane.
Później jest operacja Deep in Black Land, które fragmenty znajdziecie już na Wattpadzie. Tam Amerykanie niszczą jedną z fabryk, która dostarcza broń do DRK, czyli Demokratycznej Republiki Konga. Jednego z wrogów Amerykanów, w związku z tym, że jest współpracownikiem Chin. No. Później mam operację Hell's Gates, czyli przygotowanie do ostatniego ataku na Demokratyczną Republikę Konga. Tam jest zniszczenie lotniska na terenie RPA. To się dowiecie w swoim czasie. Później jest Marine Strike, czyli początek wojny na terenie DRK, Demokratycznej Republiki Konga. Bitwa Armii Dwóch Smoków. Wiele jest tam rzeczy. To na razie tyle wam wydam, ponieważ to wideo ma i tak 4 minuty. No, pamiętajcie, że zostawić komentarz, lajka, subika, jeśli wam się podoba. Jestem Adam Smith, autor opowiadań szpiegowskich. To na tyle.